Czwórka przyjaciół i wspólny temat, ale przywitajmy ich wspólnie. Aleksandra Janik, Anna Chrabacz, Adam Grzegorz Galewski. Drodzy Państwo, to artyści wspólnie wymyślili, myślę, że zaraz wspólnie się wytłumaczą. Fobos to jest właśnie no.
Tak, to są nasze fobie różnego typu. To jest to, czego się boimy, to jest to, co próbujemy oswoić. Ale temat jest wspólny i też chciałam tutaj powiedzieć, że ta galeria również przez nas jest chyba ulubiona. I to, że się spotkaliśmy w tym gronie, to też nie jest przypadek, bo faktycznie przyjaźnimy się, zrealizowaliśmy wspólnie kilka projektów. I ten ma na imię Strach. Państwem, żeby coś powiedzieć i żeby nie było takiej sytuacji, że stajemy tutaj naprzeciwko siebie i nie mamy sobie nic do powiedzenia, bo myślę, że po to się właśnie tutaj spotykamy, bo interesują nas te same rzeczy, bo łączą nas te rzeczy i widzę, że jest też bardzo dużo studentów, nawet studentów tutaj pierwszego roku, więc cieszę się, że przyszli. Zresztą dziękuję bardzo wszystkim, którzy tutaj postanowili nas odwiedzić mimo tej niesprzyjającej pogody, którą szczerze mówiąc zamówiłam na dzisiejszy dzień.
I udało ci się.
Tak.
Okay, so I would just like to say thank you for this, the invitation to come take part in such an intimate exhibition. I didn't even know about it 2 weeks ago, so it's lovely to be here. Thank you.